Cześć, Halusien, z tej strony jak zawsze taka sobie Elis i witajcie w kolejnym odcinku wyzwania znaków Zodiaku. Jesteśmy cały czas na wodniku, na pierwszym pokoleniu, ale to nasze wyzwanie dosyć prężnie, mam nadzieję, pójdzie już do przodu, bowiem dzisiaj mam plan na Elianę i jej chłopaka Marka. Mark przede wszystkim musi pozbyć się tej dawnej, może nie miłości, ale tej czy dziewczyny, czy jakiemuś takiemu zauroczeniu musi powiedzieć nie i wziąć sprawy w swoje ręce oraz w końcu oświadczyć się Elianie. Mam nadzieję, że to zrobi, mimo że jego cecha nie za bardzo jest tutaj nam pomocna w tym zakresie, ale postaramy się zrobić tak, żeby się udało. Na nagraniu pewnie będzie widać na mojej twarzy różne tutaj kropki, ale to ze względu na to, że musiałam zasłonić rolety, bo słońce świeciło mi prosto w twarz i wszystko prześwietlało. Dlatego musicie mi to wybaczyć, tak wiecie, abstrahując już od wszystkiego. Zaczynamy grę, wracamy do Eliany. Muszę Wam powiedzieć, że ostatni odcinek jest nagrany, ale jeszcze go nie widzieliście, dlatego nie widziałam Waszych czy komentarzy, czy spostrzeżeń, jeśli chodzi o dom, czy o wydarzenia z życia Eliany i Marka. Ale zaczynamy, przechodzimy do gry. Co jest ważne, to to, że oni mieli bardzo dużo pieniędzy i postanowiłam, że będą mieli mały remont dodatkowy. Jest godzina pierwsza w nocy, prawie druga, ale już muszą nasi simowie iść spać. Zrobiłam im pralnię. Mają tutaj pralnię tam, gdzie miała być oraz łazienkę przy własnej sypialni, tutaj taka nieduża. One są wszystkie te pomieszczenia bardzo do siebie podobne, są w jednym stylu. Dodatkowo, tak jak mówiłam, przełożyłam Eliany różne wszystkie przyrządy do ćwiczeń, do wewnętrznej harmonii, do tego małego pomieszczenia, które w przyszłości będzie łazienką, oraz zrobiłam już pokoik dla pierwszego dziecka. Mały i skromny, ale na razie im taki wystarczy. Tak jest, taki dosyć pastelowy, kolorowy. Dlatego tak, okej, zaczynamy grę. Coś tak mi się tutaj widzę, że może nie zacina, ale chodzi tak myszką średnio, średnio bym powiedziała. Dobrze, jako że jest noc, musimy iść spać.
Yarble Zarb.
Wszyscy proszę się położyć. Wszyscy, czyli Mark i Eliana, bardzo proszę do łóżka. Plan jest taki, że Mark i tak nie ma roboty. Eliana zaczyna jutro pracę i musimy w końcu dostać się do tej kobiety, żeby powiedzieć jej, żeby spadała i żeby sobie nie wyobrażała zbyt dużo. No i oczywiście to, że Mark chyba musi porzucić syreni ogon, ale jak to zrobić, nadal nie wiem. Jak zrobić, żeby Mark nie był syreną? Hej, przyszedł do nas kosmita i to staruszek. Co ty tu robisz, drogi panie? Skąd ty się tutaj wziąłeś?
No nie możesz wejść, nic dziwnego, że tutaj coś ci nie pasuje. No to jest nasz dom, proszę wracać na swoją planetę. Nie będziemy go witać. Co tu masz za telefon nowoczesny? <laughs> Nie będziemy go witać, po prostu czekamy już za tym, aż zrobi się dzień. Zacięła mi się gra. O, jest już dobrze. O matko, usuniętych pojazdów tyle jest. Nic dziwnego, że mi się zacinało. Error trap mi się wyrąbał, musiałam od nowa pościągać kilka modów. Dlatego teraz pewnie będzie wszystko, cały save się tak oczyszczał. Nic dziwnego, że się zacięło. Ale mam nadzieję, że teraz będzie już działało wszystko dobrze. Czekamy w takim razie do rana. Ja na razie nie mam do Was, tak popatrzę tutaj, czy wszystko dobrze się nagrywa. Nie mam na razie Wam nic tutaj do powiedzenia, jeśli chodzi o dom, czy o dalsze perypetie naszej rodzinki, ponieważ już Wam o tym powiedziałam. Chciałabym w końcu, żeby się zaręczyli i żeby wzięli ślub. W zasadach jest tak, żeby brali ślub, czy żeby mieli męża, żonę w wieku dorosłym. Mark jest już dorosły i musimy się pospieszyć ze względu na to, że po prostu mamy do urodzenia trójkę dzieci. Mam nadzieję, że uda nam się urodzić przynajmniej bliźniaki. Czy ja mogę jej kupić te cechy w ogóle, bo ona ma przecież nagrody szczęścia i to całkiem dużo tych nagród szczęścia ma, tych punktów nagród szczęścia. I mogę jej kupić wzmożoną płodność, tak ażeby były może bliźniaki u nas. Wzmożona płodność. Ja jej to kupię, ponieważ mamy mało czasu na to, aby urodzić trójkę dzieci. Trójkę dzieci wychować, urodzić to będzie bardzo problematyczne. Wzmożona płodność, tak, kupimy. Mam tylko nadzieję, że nie będą to trojaczki ze względu na to, że to jest syzyfowa praca, jest okropnie. <laughs> Miałam trojaczki w rodzinie Lam, to jest ten zapis, gdzie było koło fortuny, mój prywatny zapis i to była katorga, to było przejście przez mękę, jak były te dzieci, małymi dziećmi szczególnie, bo noworodki tam sobie leżą i tylko nakarmić i przewinąć tak naprawdę, więc jakoś tam dawałam radę, ale potem to była katastrofa. Dobra, ja się nie rozgaduję, widzimy się rano. Elliana pójdzie do pracy, ona niedługo w sumie wstanie, zrobi sobie śniadanie. Musi też zebrać fundusze do pracy, ponieważ już nie ma tych wszystkich. Nie mogę tak mocno wykorzystywać tych naszych znajomych, bo oni przestaną mi dawać hajs. A jak wiemy, te fundusze tutaj na politykę są bardzo ważne, dlatego wezmę, zbiorę sobie powiedzmy 10 koła od naszych bogatych przyjaciół. A dlaczego dawny przyjaciel? To jest nasz cały czas przyjaciel. Daleki znajomy, przecież on też był naszym przyjacielem. Co tutaj się dzieje? O, już pojechał sobie kosmita. Co tutaj się dzieje? To są nasi przyjaciele cały czas. Najlepszy przyjaciel, chłopak, dobra przyjaciółka. Musimy zrobić chyba kolejne spotkanie i być może zrobimy imprezę u nas w domu. I chyba zrobimy to dzisiaj w takim razie. Zrobimy małą imprezkę, parapetówkę. Zaprosimy naszych przyjaciół i przy okazji zbierzemy również kasę na naszą politykę. Miałam widzieć się z wami, jak Elliana wstanie, ale ona już w sumie zaraz wstaje. Dlatego poda śniadanie, zrobi naleśniki.
Jak to ze względu na co premii świątecznej nie dostała? Nadszedł dzień śnieżynek, a to dzisiaj jest ten. Aha, czyli dobrze, czyli łączymy parapetówkę ze świętami. Nie mamy za bardzo gdzie położyć prezentów, tego stosu prezentów. Najwyżej położymy je na dworze i wszyscy otworzą te prezenty na dworze. Ach tak, ja mówiłam, że zaprosimy kilkoro znajomych, prawda? Tutaj możemy czwórkę zaprosić, czworo, raz, dwa, trzy, cztery. W sumie jeszcze tych dwóch by się przydało. Dobra, zaprosimy ich sześciu. W takim razie Elliana dzisiaj nie idzie do pracy. Nie, dzisiaj jest dzień śnieżynki, to jest dzisiaj wolne. Ona nie idzie do pracy wcale. Urządzimy przyjęcie z prezentami jak najbardziej. Mark, ty też chcesz urządzić, dobrze. Elliana, ty w sumie wstaniesz i zaczniesz przygotowywać śniadanie, albo wiesz co, weź resztki sobie, weź te naleśniki zjedz. I będziemy przygotowywać jedzenie już na spotkanie z przyjaciółmi. Musimy kupić też stertę prezentów, w sensie stertę. Ona się gdzieś pojawi, prawda? Ona powinna się gdzieś pojawić. Tak mi się wydaje. Mam też do przyjęcia dwa prezenty tutaj od Was, ale sobie poczekam, może będzie kilka więcej. Jeśli ktoś nie ma mnie w znajomych, a chciałby, to zapraszam. Taka sobie Elis, to jest mój nick tutaj w store, więc można mnie w ten sposób znaleźć. Serdecznie zapraszam do zaproszeń. Lubię dawać prezenty. <laughs> Okej, Elliana, dobrze, wstałaś. Ona się wyspała, więc będzie miała bardzo dobry dzień dzisiaj, bo wstała prawą nogą i będzie szczęśliwa. Dzięki temu, że jest wypoczęta na cały dzień. Dzisiaj będzie bardzo pracowicie. Aha, i zrobiłam im jeszcze tutaj grilla, postawiłam tak, żeby mieli sobie gdzie usiąść, jak będzie lato. A ty chcesz sobie zjeść na tarasie, ale zimno jest, jest -1 stopień. Ale ma ochotę zjeść sobie śniadanie na tarasie, no i kto jej zabroni, prawda? Kto jej zabroni? I jak już tak jest dzisiaj dzień śnieżynki, aplauz świąteczny. Weź proszę smartfon i urządzimy przyjęcie z prezentami oczywiście. Zaczniemy przygotowywanie również domu. Ojej, ty jesteś głodny, ale co ty byś mógł zjeść? Żeby tobie ten głód się dobrze podniósł. On chyba powinien jeść jakieś, no właśnie, glony, ryby, wodorosty, kurna. Skąd ja mam ci to wziąć, mój drogi? Ty chyba pójdziesz gdzieś na jakieś łowienie rybek. Ale tam dosyć daleko masz, a my nie mamy jeszcze samochodu, bo żeśmy sprzedali przez przypadek. I zaczynamy taką imprezę o 18:00. Wybieramy strój wizytowy i to będzie przyjęcie z prezentami. No nie no, tej to nie zapraszamy, nie? Chciałabym przyjaciele, sąsiedzi. Tak, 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 tak. Wcale nie jest daleki znajomy Sima Elliana, bo jest bliskim znajomym. Cholewa.
Wybierz element ubrania. No, strój wizytowy. Dobrze. O 18:00 zaczynamy przyjęcie. Zbierzemy sobie przy okazji w ramach prezentu nasze datki na kampanię. I będziemy mieli także cotygodniowe spotkanie ze znajomymi również zaliczone, tak myślę. Dobrze, moja droga Elianko. Moja droga Elianko, ty masz średnio z towarzystwem, ale wiesz co, chciałabym, żebyś gotowała. Kurczę, że też nie można teraz tego zrobić. Tylko jest podaj śniadanie. Ja bym chciała, żeby ona już gotowała tak jak w czwóreczce jest, żeby już teraz sobie przygotowała jedzenie. Ale ludzie też tam będą przynosić nam to żarełko, więc nie mamy się czego obawiać, będzie jedzenie. Ale czemu ja nie mogę tych ubrań tutaj złapać? O, było. Proszę posprzątaj tutaj ciuchy w domu. Macie te kosze, proszę z nich korzystać, a nie rzucać ubrania gdzie popadnie. Mark też już by musiał wstać, bo brakuje mi i towarzystwa, ale przede wszystkim jest głodny. Proszę wstać, proszę jeść śniadanie i proszę zająć się ze sobą Elianą, podskoczy wam przynajmniej towarzystwo. Zobaczcie, on chce być tym projektantem wnętrz, tak a propos czwórki i tego nowego pakietu, ale on nie będzie tym projektantem wnętrz, bo ja nie mam czasu, żeby z nim chodzić po tych domach i te projekty robić, niestety. Mark będzie naszym tutaj ważnym elementem gry oczywiście, ale dlaczego wy nie siadacie tutaj? Ale niestety nie mam czasu, żeby zająć się nim w takim stopniu, jakim może byśmy wszyscy sobie życzyli. Czy tobie to w ogóle podskoczy jakoś ten głód w miarę tak, żebyś ci się najadł? No bardzo kiepsko, wiesz co? A czy my możemy zrobić zakupy przez neta? Nie możemy zrobić zakupów pewnie przez neta. Zrobimy normalnie, kupimy mu rybę. Pójdziemy do sklepu spożywczego. Gdzie tu jest sklep spożywczy? Powiedzcie mi, tu jest. Kupuj produkty spożywcze i kupimy mu jakieś ryby, tak żeby on miał co zjeść. On na razie jakoś przeżyje, aczkolwiek no nie jest zbyt fajnie, <laughs> nie czuje się zbyt dobrze. Proszę, sprzedaj obraz w takim razie i chciałabym, żeby namalował jakiś nowy, ze względu na to, że tak jak mówiliśmy ostatnio, to jest jego hobby. No i on będzie się w tym hobby spełniał, jakby już nie będę w niego aż tak ingerować. To jest jego zainteresowanie, które już miał wcześniej, dlatego... Limuzyną? A skąd ty masz limuzynę? Dlaczego ona limuzyną jeździ? Ej, bo ona jest tym politykiem, kurna. Jak na wieczór panieński. <laughs> Dobra, ona, zobaczcie, jaka dobra dziewczyna, specjalnie jedzie do sklepu, żeby kupić swojemu facetowi ryby, bo jest syreną. Syrenem, trytonem, jak zwał, tak zwał. Kupimy mu suma wąsa tego. To będą bardzo drogie zakupy. Ale no muszą mieć co jeść, prawda?
Dobra, bardzo duże zakupy zrobiła, ale no muszą mieć coś co jeść. Tak, prezenty są, jak mówiłam, odbierzemy sobie kolejnym razem. Proszę, Elliana, możesz wrócić do domu, chyba że kogoś tu... Nie, no wiesz co, wróć do domu, daj swojemu chłopowi żryć. I będziemy się przygotowywać do naszej małej imprezy dzisiaj ze znajomymi, z prezentami. Jako że jeszcze oboje nie mają swojej rodziny, to będą po prostu zapraszać na takie spotkania swoich przyjaciół. Za daleko to się żeś nie przejechała tą limuzyną. Czy my tutaj coś mamy? Zapłać rachunki od razu, tak? I pokaż, co tu jest. Co tu jest. I nasz Mark może w końcu sobie zjeść. Niech otworzy i niech zje sobie wodorosty. Zjedz, proszę. Co, smakuje? I o, zobaczcie, od razu mu to podskoczyło, czyli to był bardzo dobry pomysł, żeby iść z nim na zakupy. Okej, będą w toalecie teraz, tak? <laughs> Dobra, trochę tutaj też zajmijcie się sobą, bo wy tak nie mieliście ostatnio za dużo czasu dla siebie. Chciałam zresztą, żeby on poszedł do tej swojej, nie wiadomo skąd, nawet nie wiem, no to nie jest jego dziewczyna, kurde. <laughs> Jest flirciarzem. Miłosny uścisk, jest uroczy. Boże, chciałam coś powiedzieć i nie wiem. <laughs> Nie pamiętam. Nie pamiętam, co chciałam powiedzieć. A już wiem! Nie mamy niestety żadnych świątecznych ozdób, ale nie szkodzi. To są, wiecie, to jest świat simowy. Oni nie do końca też tak obchodzą święta jak my na przykład w Polsce, dlatego nic złego się nie dzieje, jest w porządku. Po prostu przyjdą goście, zjedzą sobie coś, porozmawiają, pośmieją się, wręczą prezenty i pójdą do domu. Chciałabym, żeby trochę potrenowała też jeszcze, bo jak wiemy, jej pragnieniem jest, ja to zawsze powtarzam, sztuki walki. Ona ma ten zielony pas, na razie cały czas na czwartym poziomie. Ostatnio trochę sobie to olałam, muszę powiedzieć, ale spokojnie, ona ma jeszcze pół życia przed sobą, zdąży, zdąży. Ona jak być może... Ona na którym jest? Na siódmym poziomie kariery politycznej. I co, uda ci się, Elliana? Ale się przymierza 100 lat. O, udało się, no super. To spróbuj tak, jeszcze raz. I co ja chciałam mówić? Aha, jak ona osiągnie ten poziom kariery politycznej, to prawdopodobnie ona zrezygnuje z pracy I zajmie się całkowicie domem. Taki mam plan na to, ale oczywiście najpierw kariera. Kariera musi wejść jakby na najwyższy poziom, ona musi mieć też z czego żyć później, żeby nie było zaskoczenia, że zrezygnowała z pracy i nie mają środków do życia, tym bardziej, że Mark nie pracuje i jakoś się nie zanosi, żeby chciał iść do pracy, czy on chce iść do pracy, ale nie wiem, czy jakby z jego zainteresowaniami jest ta praca zgodna. No, on by chciał być tym projektantem, kurde, szkoda. Szkoda, bo jest mi trochę przykro, że nie... <laughs> Nogi to tak wystają. Że nie spełnię tego jego życiowego marzenia. Patrzcie, dwie deski położyła już, pokaż. No cudnie. Świetnie sobie radzi. Połamać jeszcze tyle desek. Oświadczyć się Simowi Mark, zobaczcie. To damy, ale ona chce jemu zbudować iglo. On chce ją pocałować. Dobrze, to mu obiecamy. Zbudować iglo? Nie no. O, zaczynają się prezenty. Zobaczcie, pojawiły się też... A, nie tak. Jeszcze się nie zaczęło. Elliana, zostaw te prezenty. Nie podkradaj, złodzieju. Chodź do nas na imprezę lepiej, a nie tam. Biesiady urządzasz, my będziemy mieć prezenciory i kanapki. <laughs> O, teraz jest podaj obiad. To może Mark byś coś ugotował, co? Podaj obiad, nic nie umiesz. Jesteś nieukiem. Nie dojdą, nic nie potrafisz. Wiesz co? Nie gotuj. Wszyscy przynieśli jedzenie. Włączymy muzykę. Przełączymy na... Niech będzie na przykład pop. I porozmawiaj proszę ze wszystkim. Przyjazne. Poplotkuj. Jak to daleki znajomy? Nieprawda, nieprawda, że daleki znajomy. To nie jest daleki znajomy. Poprosimy... Dlaczego oni się z niego śmieją ciągle? To jest nasz jeden z najlepszych przyjaciół. I proszę przyjazne. Poprosimy go o dotację. Może tyle wystarczy. Gdzie jest nasza szefowa? To jest też chyba nasza szefowa. Pogawędka. Dlaczego oni tak się zachowują? O, było. Było, było, było. Poproś o dotację kampanii. I zaraz zaczynamy wręczać sobie prezenty, ale to wyłączymy, bo nam się miesza muzyka. Proszę się je z niej nie wyśmiewać, wy się nawet nie... Kurde, nie znacie. O, tutaj sobie tańczą. Super. I co? Dostaniesz pieniądze? Powiedz proszę, że dostaniesz pieniądze. Potrzebujemy kasę na kampanię.
Chyba tak, chyba się zgodził, chyba się zgodził. Ile dostaliśmy? 10 tysięcy, super. Więc na razie nie musimy się martwić o pieniądze. Fundusze nie są może na najwyższym poziomie, ale są zadowalające. Możemy już sobie na to pozwolić, w sensie na nową kampanię. Proszę, otwierajcie. Ej, no. I co, i nie mogliśmy otworzyć sobie prezenciora? Fajny music leci w tle. Dlaczego? Kto to w ogóle jest? Czy oni się znają? René. René. To nie jest jej koleżanka. Absolutnie. Proszę, wyproś ją. Wyproś. Wyprosimy ją i wyprosimy... A ty, proszę, Mark, wyproś tego kolesia, bo ja go nie znam. Czy jego też chcesz poprosić o dotację? A, ty sobie prezencik otwierasz. Co dostałaś? Chyba jest zadowolona. Co dostałaś? Rybkę! O, dostaliśmy akwarium. Będziemy mieć swoją rybkę. Gdzieś możemy ją tutaj postawić. Czemu nie? Boże, w ogóle tutaj pranie się wala. Przestawię je na razie tutaj, bo wlazło w dywan. Dobrze, niech każdy sobie weźmie podarki. Te przybłędy też. <laughs> Co ona dostała? Nie jest zadowolona. Wygląda, jakby dostała jakieś śmieci albo węgiel. <laughs> Co ona ma za pragnienie? Pocałować Deandre Wolf. A nie, przekonać do pocałunku. Nie, bo nie wiemy z kim, nie będziemy się wtrącać w czyjeś życie uczuciowe. Nie chciałabym tego robić. Nie chciałabym, żeby ktoś się wtrącał w moje życie uczuciowe i... O, świetna impreza, super. Goście są zadowoleni. A Mark, co dostaniesz za prezent? Też jesteś zadowolony. Co dostałeś? Sztalugę nową. O, proszę. Wszystkim impreza się bardzo podobała. Cieszy mnie to, bo faktycznie... Ej, ile on tych sztalug dostał? Chodź sobie coś zjedz. Weź talerz. Dobra, już nie proś o dotację. Chodź sobie zjedz. O, już skończyły się prezenty. Węgiel. <laughs> Dostałam węgiel, w sensie Elliana dostała węgiel na prezent. Dostała nietrafiony, tak, otrzymano nietrafiony prezent, to możemy sobie zapamiętać. Proszę, zjedzcie sobie coś. Mark, jesteś najedzony tymi wodorostami? Chyba jesteś. Chodź proszę też z Billem, możesz trochę porozmawiać. Przyjazne powitanie, to jest najlepszy kumpel. Aha, dobrze, on też sobie idzie. Ale impreza w każdym razie chyba się udała.
Call to help.
Świetna impreza, niesamowita impreza. No, nasza Elliana z Markiem postarali się. Właściwie to nic nie zrobili, po prostu włączyli muzykę, przyszli goście, dostali prezenty i to już oznacza, że faktycznie świetnie się bawili. Mamy przy okazji bardzo dużo jedzenia, które chciałabym schować, żeby było na później. Wiecie, żeby się nie zmarnowało, jak już przynieśli, to będziemy to po prostu jeść. Nasza rodzinka wstała. Mark musiał się koniecznie wykąpać, bo miał nawodnienie bardzo słabe, odpadała mu skóra i już czuł się okropnie.
Jeeb!
Nie możesz tego posprzątać jak to? To ja pomogę w takim razie i proszę się zabrać za sprzątanie. Ten ostatni gość był niezadowolony, ta Molly, z imprezy. Nie dość, że wyszła ostatnio, to jeszcze miała pretensje.
Ru, Tifalur! Huh?
Co ci tu przeszkadza, typie, typie? Ty dzisiaj musisz się pozbyć tamtej laski. Elliana niedługo idzie do pracy. Na którą ty idziesz do roboty? Za 2 godziny. Szef charyzma. Wiesz co, weź trochę poćwicz jeszcze. Ona ma dopiero 8, okej. Okej, Elliana idzie do pracy, a my szukamy tej laski, żeby z nią zerwać. Nie pamiętam, gdzie ona mieszkała. Ona wychodzi, ona wychodzi. Oskarża mnie o zdradę. Jaką zdradę? Dziewczyno, dziewczyno, ja przyszedłem z tobą zerwać, a ty mnie... Że ja cię zdradzam. Ja cię nie zdradzam, ja w ogóle nie wiedziałam o twoim istnieniu.
Rakazai.
Oh! Shabu!
Nielubiana. No i zarąbiście, sprawa rozwiązana. <laughs> Przyjazna, coś możemy, wredne, walcz może nie, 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 takie coś to nie. Może wytknij błędy. Co ona zrobiła źle, że ty z nią nie chcesz być? No wystarczy na nią spojrzeć. <laughs> I oskarż o bycie primadonną, dlatego wam nie wyszła, a Elliana jest zupełnym przeciwieństwem, stąd ta cała miłość. Mieli się w ogóle sobie oświadczyć. Ta w ogóle fajna simeczka też była, ta Ewa.
Boy, for Wabblegiza Bagajug!
Nimblebit.
I jeszcze bardziej ją podkurza, jeszcze bardziej. Niewybaczalnie grubiański.
Braggle Bixna? Hmm. Do Braggle?
No ale dzięki temu sprawa jest, mówię, rozwiązana, problem solved. Ja nie mam pytań, jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. <laughs> Nie musieliśmy nic robić, sama przyszła i się poskarżyła. I bardzo dobrze.
Barack!
I wracamy do domu, słuchajcie, wracamy do domu.
<laughs>
Eli, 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 szef jest super, nastrój masz taki średni.
Nakila? Hmm.
Wiesz co, możesz teraz pracować ciężko. Albo porozmawiać ze współpracownikami. Z szefem już ma super kontakty, z szefową swoją, więc wystarczy. A Mark chciałabym okazję... Nie, nie zrobi tego. Ona jest uczciwym politykiem. Wiem, jak to brzmi. Trochę oksymoron. O Boże, to ona. Mark ma reputację oszust? No jak Mark ma reputację oszust? Nieprawda. Nieprawda, nie jest już... O, chociaż. Chociaż z drugiej strony jest coś w tym, bo my nie wiedzieli. Ej, on jest jakiś lewy, ten gościu. Ta Elliana coś źle trafiła, ale ona o tym nie wie. Niech ta sprzątaczka nam tutaj ładnie posprząta. A ty idź, proszę, dokończ ten obraz. I dzisiaj jeszcze chciałabym, ja wiem, że te odcinki, one są długie, ale mi się tutaj bardzo dobrze gra w ogóle na tym save'ie. Chciałabym, żeby jeszcze się oświadczył Elianie. Może pójdą na spacer tam nad morze, takie wiecie, skute lodem, chociaż raczej to nie jest możliwe, bo to słone. <laughs> Ale niech kończy na razie obraz. Eliana zaraz kończy pracę. Czy za parę godzin, za 3 godziny, 2,5 godziny kończy pracę, więc ze spokojem. Jeździć na łyżwach postawię, że się szaleju najadł, typie ty. Ty masz tutaj pokoik dla dziecka już uszykowany, a ty myślisz o jakiejś typiarze brzydkiej. Oszuście ty, oszuście. <laughs> Eliana wraca z pracy. Mark się czuje okej, zjedz jeszcze wodorosta. Eliana, wracaj do domu i chciałabym, żeby teraz się jeszcze wybrali nad morze we dwoje. Romantyczna taka atmosfera. W ogóle jakie piękne tutaj. Z tymi snopami. <laughs> Boże, jakimi snopami. Z lodem. Soplami. <laughs> Chodźcie tutaj, chodźcie, kochani. Możecie sobie polepić bałwana, jak jesteście już na tej randce takiej zimowej.
Zal Abba Nawu. Na Wibs. Funitz.
On myśli o malowaniu. Iść na randkę? No można to uznać za randkę. Może ci się zaliczy. Spontaniczny pocałunek. O, zbudowali klasycznego bałwana.
Oh.
Miłosny uścisk. Tu zrobimy im zdjęcie przy bałwanku.
Mm.
Co ona ma w ogóle na tych paluchach białego? Wygląda jak jakieś plastry. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest.
Sto.
Ah.
Malaka.
Eva.
O, jest niezwykle atrakcyjny. Czy już gdzieś będzie? Oświadczy się? Nie ma. Dlaczego? Zaproponuj małżeństwo, tak.
Talu.
Chodź, zaproponuj jej małżeństwo.
Ruby.
Och.
Sanu.
Huh? Dabuza.
Lamadi.
Dabuga?
Samadu.
Oh! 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 Oh!
Waglu Nakatarg.
<laughs> Derby!
<laughs> Kasaze.
Omustanya!
Oh.
O. No, w końcu nam się udało. On może być nieszczęśliwy trochę.
Mm.
Mmm. What?
Tak, oświadczam się jak najbardziej. Jak najbardziej, kurczę. Ale on jest szczęśliwy, więc on musi czuć, że Elliana jest tą właściwą dziewczyną i mimo, że unika zobowiązań, to jednak czuje, że przy niej chce się ustatkować. Dlatego, och, wspaniale. Na następny odcinek zrobimy sobie wieczór właśnie, tak jak było u Kaś, też właśnie to mi się bardzo podoba, wieczór panieński bądź kawalerski.
<laughs>
I za dwa odcinki będzie prawdopodobnie ślub. Dlatego już teraz Was zapraszam na te dwa filmy. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!